Z wiekiem zrozumiałem, że im więcej szans dajesz danej osobie, to tylko sprawia, że mniej cię ceni, ponieważ boi się już cię stracić, więc bez względu na to, co zrobi, nadal będziesz. Nigdy nie dawaj nikomu władzy nad sobą. Kochaj, szanuj i doceniaj siebie. Nigdy nie tłumacz się, słysząc fałszywe oskarżenia, cokolwiek byś nie powiedział, w oczach tych, którzy ją snują, i tak jesteś winny, więc nie ma sensu się stresować. Odwróć się do nich dupą, życz im miłego dnia i odejdź. Uwierz mi, nic nie wkurzy ich bardziej twoja obojętność i szeroki uśmiech. Dobrzy ludzie, gdy są rozczarowani lub zranieni, milczą. Nie dlatego, że nie potrafią się bronić, ale dlatego, że mają świadomość, iż zniżanie się do tego samego poziomu idiotów obraża ich inteligencję. Patrzyłem, jak ludzie kłamią, patrzą mi prosto w oczy, słyszałem ich fałszywe obietnice. Wtedy nauczyłem się wierzyć w czas, który mi poświęcają, a nie w słowo, które mi mówią. W ten sposób poznałem, kto jest kim w moim życiu i zrobiłem w nim porządki. Żyjemy w czasach, w których każdy pragnie więcej. Więcej pieniędzy, rzeczy materialnych, kariery, władzy. Ja pragnę mniej rzeczy, mniej pośpiechu, mniej stresu, mniej hałasu, mniej zła na świecie. Pragnę miłości i spokoju dla siebie i dla każdego, kto to przeczyta. W życiu są cztery rzeczy, których nigdy nie powinieneś stracić. Uśmiech, radość, nadzieję i szacunek do siebie. Myślę, że w pewnym wieku nie szukamy już chwilowej przygody, nie chcemy pustych związków, które opierają się tylko i wyłącznie na korzyści brania lub chwilowej pasji namiętności. Nie szukamy próżnych ludzi, którym brakuje uczuć i empatii. Pragniemy prostej, autentycznej, szczerej, lojalnej, dobrej duszy, która lubi okazywać czynami wszystko, o czym mówi. Nie lubię składać obietnic, których nie potrafi dotrzymać, ponieważ bierze odpowiedzialność za swoje czyny. Myślę, że większość z nas lubi romantyczne wieczory Proste rzeczy, gesty, dziś już trochę zapomniane. Myślę, że każdy z nas pragnie szczęścia we dwoje, troski i spokoju. Mam nadzieję, że każdy je odnajdzie. Kiedy wszyscy się zawiodą, kiedy wszyscy cię opuszczą, kiedy nie będzie już przyjaciół i pochlebców, matka zawsze będzie obok swojego syna, ponieważ miłość matki to najczystsza i najbardziej bezwarunkowa miłość na świecie. Życzę Ci, abyś znalazł miłość, która Cię kocha, powrotów do domu pełnego ciepła. Życzę Ci, żebyś znalazł miłość, która pozostanie, gdy sytuacja będzie trudna i nie wiesz, dokąd zmierza Twoje życie. Życzę Ci, abyś znalazł miłość, która Cię rozumie, wspiera, kiedy wolisz milczeć niż rozmawiać. Życzę Ci, abyś znalazł miłość, która Cię obejmuje, gdy doświadczasz kryzysów. Życzę Tobie, abyś znalazł szczerą miłość, miłość, która nie ucieka, miłość, która Cię przyjmuje takim, jakim jesteś, miłość, która kocha pomimo niedoskonałości, rozstępów, zmarszczek, dodatkowych kilogramów, Twoich nastrojów, kompleksów i tym podobne. Życzę Ci, abyś znalazł miłość, która podąża obok Ciebie, trzymając Twoją dłoń. Życzę Tobie również miłości tego, który przyjdzie pewnego dnia i zostanie z Tobą na zawsze. Bądź zawsze sobą, wyjątkowy, piękny, piękna dusza, dobra, wrażliwa, szczera, magiczna, kochająca i magnetyczna. Właściwy człowiek kiedyś to doceni i tego Ci życzę. Dojrzałość emocjonalna to ten cudowny stan, gdy nie tracisz już czasu absolutnie na absurdalne rozmowy, bezużyteczne konflikty, nie tracisz już swojego cennego czasu na ludzi, którzy zawsze chcą mieć rację, egoistów i narcyzów. Wybierzesz święty spokój i odwracasz się i odchodzisz, zamykasz za sobą drzwi i tylko wpuszczasz do swojego życia tych, którzy naprawdę na to zasługują. Nie szukam pięknego ciała, bardziej pociąga mnie piękne serce. Nie szukam łatwej miłości, pragnę ciepłej, dobrej duszy, gdzie mogę być sobą, nie ukrywając niczego, szczerego uśmiechu, szczerych uczuć i intencji. Nie chcę idealnej miłości, tylko tej prawdziwej.
W życiu przychodzi taki czas, kiedy przestajesz tracić swoją energię dla niewłaściwych ludzi i miejsc. Przestajesz się ścigać, nie interesuje cię bezsensowna walka o pozycję, status, dobro materialne. Po trupach do celu. Nie masz potrzeby nic nikomu udowadniać. Widzisz otaczający cię świat w całym jego szaleństwie. Nie śpieszysz się, by być w centrum zainteresowania. Nie śpieszysz się z radą i osądem, by kogoś uszczęśliwić. Często na siłę.
Ratować, zbawiać świat. Przestajesz odpowiadać ludziom, którzy przez długi czas cię ignorowali. Przestajesz otaczać się ludźmi, którzy cię wykorzystują, manipulują tobą. Wolisz patrzeć w niebo, niż kto co robi i jak żyje. Pamiętasz swoje wartości bez względu na okoliczności. Przestajesz przepraszać, przestajesz wyjaśniać, przestajesz się kłócić, przestajesz marnować czas na to, co niepotrzebne i odkrywasz niesamowity spokój i wiele innych rzeczy, których wcześniej nie dostrzegałeś. Twój wewnętrzny komfort staje się droższy niż jakkolwiek pokusa chwilowej przyjemności, droższe niż jakikolwiek tymczasowa osoba, tymczasowe rzeczy. Wszystko, co lubisz, jest osobiste i osobiście należy do osoby, którą widzisz w lustrze. Jesteś po prostu sobą w tym zwariowanym świecie. To jest piękne. Osoba toksyczna to jest ktoś, kto jest przerażony, że próbujesz się od niego w zdrowy sposób oddzielić, zachować swoje oddzielenie, zdrowe ja. Czy to w relacji rodzice-dziecko, czy w relacji związkowej. Objawia się to kontrolą, brakiem zaufania, przelewaniem na ciebie lęków, agresją, krytyką, niszczeniem inicjatywy, wzbudzeniem w tobie poczucia winy, destabilizowaniem emocjonalnym, izolacją, dewaluowaniem, ośmieszaniem, a w skrajnych przypadkach zachowaniami sadystycznymi. Wszystkie te rzeczy są narzędziami mającymi chronić ranę tej osoby, którą boleśnie dotyka twoje zdrowe ja, twoje granice, twoje poczucie wartości oraz także narzędziami do wartościowania idealnego ja, głównie w przypadku narcyza. Jeśli ta druga strona cię prawdziwie kocha, jest dojrzała, pozwoli na twoje zdrowe oddzielenie i zachowanie granic. Natomiast osoba toksyczna utraci wtedy sens istnienia, sens prowadzenia tej relacji i zacznie rozpadać się na kawałki. Miłość to pozwolenie drugiej stronie na zdrowe oddzielenie się od tej osoby.